Siemanko widzowie, dzisiaj jest druga część, jesteśmy bogaci na BROOKHAVEN. Także widzowie, zostawcie subskrypcję, no bo mamy już golda, mamy już złoto, nagram za długi odcinek, więc nie mogliśmy ten wejść. Czy nie mogłam wrzucić tego odcinka. Widzowie, także lecimy, uciekamy z naszymi pieniążkami, już okradliśmy tutaj wszystko. Dobra. Okej, widzowie, mamy złoto, tylko teraz jeszcze tutaj trzeba się dostać. Tym oto kluczem. I to jest najbardziej skomplikowana rzecz. Widzowie, to jest bardzo ciężkie do zrobienia, bo ja tutaj nigdy mi się nie udało tych diamentów, chyba że to trzeba zrobić tak. Tak. I póki to się nie zamknie. No bardzo ciężko tak. No. Dobra, nic nie działa. Bomby tutaj nie da się wysadzić. Bo jak bombę wysadzicie, to się nic nie stanie. Siekierą też się nie da. Więc widzowie, nie wiem, jak to zrobić. Napiszcie w komentarzu, może wy wiecie, widzowie, jak to zrobić. Bo ja nie wiem. Tutaj też jest jakaś kombinacja. Nie no, tu trzeba coś zrobić, widzowie. Tu trzeba jakiś kod wziąć, czy coś. Tutaj kluczem nie da rady. Kartą też nie da rady. Chyba że to trzeba trzy naraz. Pyk, pyk i pyk. A. I no. Ja nie wiem. Dobra, ja nie wiem, jak to zrobić, widzowie. Tutaj żadnego przejścia nie ma. Ale diamentów nie ukradniemy na BROOKHAVEN, bo one są tak pilnie strzeżone, że po prostu jest bardzo ciężko.
Więc widzowie, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, też udostępnijcie ten film, dalej też będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję, widzowie, bo widzowie, proszę, suby stoją w miejscu, tak nie może być, widzowie, a my tutaj wychodzimy z obrabywaniem tego. O, dobra, jesteśmy. Teraz uciekamy. Dobra, uciekamy. Nasz brum brumiczek, gdzie podjechaliśmy poprzednio. Tylko to mi się nie nagrało. Dobra, ale brum brumiczek to jest najlepsze auto, widzowie, jakie możecie sobie wymarzyć. No bo zobaczcie, jak zasuwa. Oj. No i brum brumiczek, widzowie, wszędzie się zmieści. Tutaj nie ma żadnych problemów, nie trzeba cofać w ogóle prawie. Uhu, wjeżdżamy do naszego domciu. Pą, pa, pa, pą. Pą, pa, pa, pą. Proszę mi otworzyć garaż, bo ja tutaj wjeżdżam. Okej. Dobra. Zamykamy garaż. Tum, tururum. Tum, tu, du, dum. Dobra. Okej, kominek zgaszamy. I widzowie, teraz możemy się cieszyć naszym sianem, sianem, siano, no. Siano, no, siano jest najlepsze. Siano, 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 widzowie, jest, idę do mojego pokoju. A nie, to nie jest mój pokój. I jest siano, siano, no. Ja mam siano, au, siano. Widzowie, co tu się dzieje? Widzowie, mamy tutaj normalnie tyle siana. Patrzcie. Tyle złota, golda i tutaj mamy jeszcze pieniążki, widzę, więc jesteśmy naprawdę bogaci. Więc tak, nie? Tutaj, co by tutaj wziąć? O, bierzemy gaśnicę. Gaśnica. Gasimy. Nie, gaśnica, nie wiem po co nam jest gaśnica. Dobra. Będziemy kosić trawę, widzowie. Lecimy na ogródek kosić trawę. Wiem, że to może być nudne, widzowie, ale trawę trzeba skosić. Także no, lecimy. A, trzeba otworzyć domek.
Dobra. I możemy się wygrzeć w jacuzzi. Ulala. O, coś się wysunęło. Zielony kolor, tak. Zielony to najlepszy kolor. Właśnie to jest najlepszy kolor. Dobra, widzowie. O. Ty, tu mamy plac zabaw nawet. Dobra. Kosimy trawę. Wrrr. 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 Dobra. Trawę trzeba skosić. Dobra, kosimy trawkę. Szczerze mówiąc, nigdy nie kosiłem, bo w sumie po co? Ale teraz koszę trawę. Dobra. Kosimy trawkę. Trawka, trawka. Widzowie, o trawę trzeba dbać, ją pielęgnować.